Adam Gabriel Grzeląska, a śmieci. A śmieci to najlepiej do lasu. To przecież takie łatwe i nie kosztuje ni grosza. Można worek pod pachę i że niby z psem na spacer. A po drodze gdzieś upcha się, śmieci pod krzakiem, niech tam leżą. A jeśli do lasu daleko, większy worek się nada. Można do lasu na grzyby wybrać się, ale tak na niby. Bo przecież chodzi o to, by z bagażnika po cichu i zupełnie ukradkiem kilka worków podrzucić drzewom. Niech sobie tu spoczywają, niech moje śmieci sobie tu leżą. I tak zmienia się nam okolica. Las piękny i zdrowy i czysty jeszcze wczoraj, przez noc zmienił swe oblicze. Dziś to brudna, cuchnąca śmieci naszych powszednich składnica.